Zjadam dwieście osiemdziesiąt gramów białka dziennie, więc wiem, jakimi produktami je uzupełnić. To jest trzydzieści gramów białka z soczewicy, a to trzydzieści gramów białka z piersi z kurczaka. To jest trzydzieści gramów białka z komosy ryżowej, a to jest trzydzieści gramów białka z jajek. To jest trzydzieści gramów białka z masła orzechowego, a to jest trzydzieści gramów białka z łososia. To jest trzydzieści gramów białka z tofu, a to trzydzieści gramów białka z twarogu. Wszystkie te produkty to zdrowe jedzenie, ale strona roślinna to dwa tysiące sto pięćdziesiąt kalorii, natomiast strona zwierzęca to około tysiąc kalorii. To ponad dwukrotna różnica. Białka roślinne często zawierają dodatkowe węglowodany i tłuszcze, co utrudnia osiągnięcie celu białkowego bez przekraczania kalorii. Za to białka zwierzęce mają zwykle lepszą przyswajalność. Więc jeśli odchudzasz się, to w większości korzystanie z białek zwierzęcych będzie miało dla Ciebie większy sens. Jeśli zależy Ci na spaleniu tkanki tłuszczowej z brzucha, to obserwuj profil Norbert Rak.